Marcin Pawlenka, Silesia Informacje.
Dwa lata. Tyle Głównemu Urzędowi Statystycznemu zajęło opublikowanie danych spisu powszechnego w sprawie narodowości śląskiej. Jego wyniki mogą zaskakiwać. W niektórych powiatach niemal połowa mieszkańców nie czuje się Polakami. Ręce zacierają autonomiści, załamują je zwolennicy jednolitej narodowo Polski. Przemysław Malisz.
Heklowanie to jest na szydełku, a sztrykowanie to jest na drutkach.
Znaleźć nić porozumienia niełatwo, gdy wokół gwara zamiera. Pani Łucji, rodowitej chorzowiance, coraz trudniej porozumieć się nawet z własnymi dziećmi.
Wczoraj na przykład syn przyszedł i mówi, bo ja mówiła tam o szmyrdl papier. Говорю, mamuś, co to jest? Ja mówię, no papier ścierny.
Ścieranie się pokoleń obserwuje Andrzej Stryż z Rudy Śląskiej. Sam stawia na edukację.
Mały to się też uczy. Też ma czasami takie wypowiedzi, że jesteśmy zaskoczeni jego gwarą śląską.
Czyli ausdruki.
Powiedzmy, że mogą tak może być ausdruk, <laughs> jak się tego do.
W mowie i piśmie stuprocentowi Ślązacy. Coraz więcej mieszkańców regionu deklaruje właśnie taką przynależność. Z najnowszych danych Głównego Urzędu Statystycznego ze spisu powszechnego wynika, że najsilniejszą tożsamość ze Śląskiem czują mieszkańcy powiatu rybnickiego, mikołowskiego i bieruńsko-lędzińskiego. W miastach przodują Piekary, Ruda i Chorzów. Stawkę tradycyjnie zamyka Sosnowiec.
Tak jak Kielce i Radom. Ja tutaj mieszkam, teraz jadę do Kielc i wiem, że Kielce i Radom tak samo się lubią jak, jak Ślązacy i Zagłębie.
Granice pomiędzy Górnym Śląskiem a resztą regionu są coraz bardziej wyraźne.
Odrębność kulturową i odrębność gospodarczą.
Zwolennicy autonomii Śląska dane G U S-u traktują jako dobry prognostyk. Z roku na rok przybywa im sympatyków.
Czują się Ślązakami i są czymś zupełnie innym. Etnicznie, psycho, psychicznie, no, no i mentalnościowo.
Nie wszyscy jednak dostrzegają te różnice. Dane G U S odczytują inaczej niż autonomiści.
Pomachanie szabelką, na pokazanie niezadowolenia.
Prezes Związku Górnośląskiego przekonuje, że narodowość śląska nie istnieje, a rosnąca liczba osób deklarujących przynależność śląską nie ma nic wspólnego z popieraniem ruchu ku autonomii.
To oczywiście powoduje, że w takim razie my wam pokażemy, my pokażemy, że my jesteśmy narodowość śląska i to jest forma autentycznie protestu przeciwko wszelkiej niesprawiedliwości wobec albo nierównemu traktowaniu poszczególnych regionów, w tym regionu śląskiego.
To jest taki zrozumiały renesans śląskości, że
Renesans, na którym współcześnie można zbić kapitał.
Pokazują pewien potencjał, potencjał, który wciąż w dużym stopniu przez Ruch Autonomii Śląska nie jest wykorzystany. Jest wykorzystany w coraz większym stopniu, ale wciąż No, te wyniki, które osiągamy, są dalekie choćby od tych wyników, które by sugerował spis.
Wciąż pod nami wykonuje krecią robotę, ktoś wciąż, ktoś wciąż kopie i komuś zależy na tym, żeby rozbić jedność państwową, jedność terytorialną Polski.
Jedność nie znaczyć musi jednolitości, bo różnić też można się pięknie.
Zaś moja babcia to ino rod rzeko, żeby został księdziem, a ja nie rod w kościele siedzia, to się odkręcone kolana mnie bolą, a tak w ogóle to faroże żenić się nie mogą, a mnie się okropnie dziołchy podobają.
Przemysław Malisz, Silesia Informacje.
Taka była.